Witajcie widzowie, to ja, mama Huberta, i dzisiaj będziemy układać takie puzzle w zwierzątka, w taką farmę. E, Tych puzli jest aż trzydzieści. <laughs> Hubert mówi, że to mało, ale dla mnie to jest, dla mnie to jest bardzo dużo.
No dla mnie to jest mało.
Kochani, to są puzzle cztery plus i tak, właśnie do tego zmierzałam, że muszę dzisiaj ja zacząć e, nasz filmik, ponieważ Hubert pije Actimelka i, i nie może z wami rozmawiać, tak jak powiedział.
Dobra. Słuchajcie, widzowie, ja się też z wami witam, bo piłem Actimelka i nie mogłem rozmawiać. Znaczy... Siemano.
O, już skończył.
Ja tak lubię tak machać.
Ja też tak lubię machać.
<laughs> Dobra, dzisiaj układałam trzydzieści puzli w takie fajne zwierzątka, ale one są malutkie, jak nigdy nie układałam.
<laughs> I to co, zaczynamy? Ale już widziałam świnki, świnki pyszczek, taki był słodziutki ten świnki pyszczek. Musimy patrzeć sobie na pudełko dzisiaj.
<laughs> Bo one są dzisiaj ultra małe.
O, tak, odwracam. O kurka!
To są jakby chyba takie mini puzzle.
No, a wiesz, jak byłeś mały, babcia z dziadkiem, babcia Gabrysia z dziadkiem Mietkiem kupili ci e, taką mm, układankę drewnianą i, i ciągle ją układałeś. Tam była kaczuszka i tak wkładałeś takie drewniane elementy w tą układaneczkę. Bardzo ją lubiłeś.
Tu mam coś z tej świnki chyba.
O, a ja mam jakąś kaczuszkę, co pływa sobie. Ojej, jakie słociutkie są te...
No, dzisiaj to dla mnie jednak jest trudno.
Powiem wam, widzowie, że te puzzle, mimo że...
To są te świnki.
Ale one są słodkie, zobacz, na każdym puzelku jest praktycznie jakieś zwierzątko albo jakiś kwiatek.
No widzę, słodkie to jest. A tą krówkę i to muszę ułożyć.
O.
Ja mam do razie dosłownie tylko trzy puzzle.
A ja, zobaczcie, już ułożyłam kaczuchę w stawie.
A ja mam te... A dobra, czekajcie. Troszkę wam przybliżę, żebyście lepiej widzieli te wszystkie puzzle. Jak one wyglądają.
Tak.
A opakowanie też jest mega ultra świetne.
Dokładnie. Czekaj, czy widać, jak my układamy?
Dobra, będzie bardziej... A to będzie tutaj, pewnie koło tej świnki jeszcze są takie kaczuszka.
Tu muszę bardziej. Dobra. Poczekaj, bo na razie za bardzo nie... I czekaj, ja, ja troszkę...
No nie.
Nie, tylko tak, żeby było widać, jak układasz, bo nie widać. O, teraz. O, pokaż. Zobaczcie, widzowie, teraz jak tu zrobimy, to widać.
A, no fajnie, ale przedtem tak nie było, nie?
Nie, było tak troszkę z boczku, a my chcemy, żebyście widzieli jak najlepiej.
No więc nic nie szkodzi, ale i tak wczoraj wtedy wam pokazaliśmy te puzzle tobie i jak układamy, no?
Tak, też było fajnie. Tak było też fajnie.
Jak się to tak...
O. O.
Poczekaj, bo ja chcę te, te siano. O, tutaj jest to.
Siano, siano. Mówią do mnie halo. Czy jak to tam było?
Ale to się takie robi. To, to tak chyba siano, siano. Nie, nie, tak nie było.
Jak to było? Było coś tam, nie?
Ha, tak to, nie, to chyba tak było. Halo, halo, dzwoni do mnie siano.
Aha. A tak.
Będzie chyba, bo w końcu zarobimy tyle by brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo. Bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało.
A kto to śpiewał? Bo...
Palion.
A, Palion, faktycznie.
No, o, już tu chyba mam.
Trelelo, trelo, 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 trelala, krokodilo, bankwela.
Nie, coś mi się tu nie zgadza. Nie, to za szybko by było. Ja się zajmę tymi kaczuchami.
Gdzie tu?
Tu wstawię. A nie, one nie są w stawie, one tu gdzieś idą, te kaczuszki.
Aram sam sam, aram sam, sam kuli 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 ram sam sam, aram sam sam, sam sam kuli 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 ram sam sam, aram, aram, kuli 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 ram sam sam, aram, aram, kuli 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 ram sam sam.
O, one tu idą chyba za, za mamą kurką. Tak, mama kurka. A, źle. <laughs> A mogę widzom coś opowiedzieć?
No możesz.
Jak Hubert był mały, on uwielbiał kury i kaczki.
Chory. Ja jestem normalnie trochę spocony.
No, po... uwielbiał kury.
Tu jest ta...
Chodziliśmy zawsze do wujka Andrzeja na kurki. On sobie zawsze...
Ale do jakiego do tego jest połączone, czy to tutaj jest gotowe?
Nie, tutaj... Tego Zagiertowa.
A.
Zawsze chodziliśmy sobie do wujka Andrzeja, a na kaczki uwielbiał też jeździć sobie nad jeziorko, prawda?
E, teraz coś szukamy, a nie, bo to jest tutaj. E, nawet lubię. A, później, a później tak bardziej, tak inaczej to przesuniemy, żeby było tak... Ale przedtem i tak... A, ale przedtem w ogóle było widać, jak my tam to układamy.
Tak, było widać, tylko tak z boczku tutaj nie było widać, jak ruszaliśmy rączkami, a może to też warto pokazać, jak my to układamy, jak wkładamy puzelkę w puzelkę.
Tylko nie wiem teraz się to może być, bo ja to tak dopiero jakby...
Halo? Ładnie masz.
A gdzieś to... E,
A gdzie jest taka kaczka?
e na takiej krowie siedzi kot.
O! <laughs> Co on tam robi?
<laughs>
Jeszcze niedługo będzie obok koń, bo to jest cała farma zwierzątek.
No, ale czekaj, może to... A nie, bo to jest tutaj, tutaj.
O, ja mam jabłoń. O, mam jabłoń. Tutaj ułożyłam.
Kurka jest ułożona.
O, a tu jeszcze jest jeden kogucik.
To ją ułożył.
O, on chyba tutaj. Nie, a tak, nie. Nie, czekaj, nie, on tutaj nie pasuje.
Dobra, tu mam, ale...
Hmm.
Troszkę wam to oddalę, tak.
O, tu mam, tu mam, o.
O tak. Poczekaj, troszkę tak...
O.
Dajcie troszkę wam tak przesunę, tak jak było przedtem, bo troszkę chcę spić w spokoju.
Dobra.
Bo ta lampa mnie trochę denerwuje. Więc na razie będzie tak i będzie mi troszkę widać, jak ja też układam te puzzle.
Dobrze.
Czasem was będę troszkę pokazywać, jakie ja tutaj mam.
Dobra, dobra.
Zobaczcie. To wam w. Słyszycie, że teraz ja gdzieś tutaj... Zobaczcie, teraz ja tutaj próbuję jakieś elementy i teraz je układam. Wy tego nie widzicie, ale poczekajcie. Teraz to widzicie.
Aha.
Jak ja to układam, jeszcze wam tylko przybliżę.
Ja mam jakieś marchewki.
Jakie marchewki.
Ja tu źle włożyłam, widzowie. Teraz patrzę, ja zrobiłam e, nogi, nie wiem do czego.
Poczekaj.
O.
Może...
Jednak bez Hubercika mi tu ciężej ułożyć czasami.
A, dasz to. Nie, nie.
O nie, on też tam nie. No tu chyba będzie kogucik, kogucik.
Kogucik, poczekaj. A no to jest kogucik. Ale ja szukam od tego kotka.
A ja ci powiem, że mi się te puzzle bardzo podobają. One są drobne, ale bardzo słodkie. Co ty myślisz?
No, fajne są.
Nie? Są słodziutkie.
Słodkie, no. Ale ja szukam tego.
Ja tu ciągle się zajmuję tymi kaczkami.
Króliczek.
O, króliczek. Kury i kaczki, ulubione zwierzątka Hubisia.
Ej.
Jak był malusi. Kłezy.
Widzowie troszkę... A no zgadnij, jaki jest mój ulubiony kolor?
Eee... Fioletowy.
Skąd ty to wiesz?
No bo mówiłeś.
No tak, bo fioletowy to jest mój ulubiony kolor. Aram, sam, sam, aram, sam, sam.
A jaki jest mój ulubiony kolor?
Zielony.
Mhm.
Aram, sam, sam, aram.
Ale ogólnie to my z Hubertem lubimy wszystkie...
O!
O! My lubimy wszystkie kolory, bo każdy kolor jest ładny, prawda?
Aram, sam, sam, aram, sam.
Każdy kolor jest inny i każdy ma coś w sobie.
No fajnie. Ale najbardziej mi...
Ja ci zrobiłam to samo, o to nie dam.
A ja nie lubię czerwonego.
Nie lubisz czerwonego?
Bo to jest zło.
Aha, że ci się kojarzy z pikiełkiem?
No i z takim tung tung sahur czasem mi się może śnić.
Aha, to lepiej nie.
Taki w nocy, jakby tak do mnie strasznie przyszedł.
Nie przyjdzie nikt do ciebie, mama by nie pozwoliła.
A kiedyś oglądałem taką straszną legendę, chyba że tam był taki tung tung sahur i on był poszukiwany przez policję i z baleriny cappuccino się krwawiło.
Królice, jak ja to nie tam. Tak, tu. Ojeny.
A gdzie to?
To było coś pewnie tam brzydkiego się włączyło czasami. Oj, aj, zobaczcie, nasza śliczna układanka.
Piui!
Jest urocza.
Gej, całe nie widzisz, bo może je troszkę oddalić.
Mi się bardzo podoba, mi się bardzo spodoba, naprawdę, na każdym puzelku.
Jest jakieś fajne zwierzątko.
Tak, a jak nie zwierzątko, to jakiś kwiatek, a to jakaś ładna chmurka. Bardzo ładne puzzle.
E, sprzątamy czy jeszcze raz?
Jak chcesz.
Sprzątamy.
Sprzątamy. O, patrzcie, jak ślicznie je włożył.
<laughs> Jakbym takie, jakby takie były w szkole, to bym je tak sobie od razu włożył, bo powiedział gotowe!
Tak, byś tak później wyjął, tak byś wyjął z pudełeczka i powiedział: gotowe, pani Natalio, pani Marto, już ułożyłem.
<laughs>
<laughs> To co, zamykamy? Nie. <laughs>
Ale ona się raz pytała, jak się mi kanał, a mówiłem, że nie pamiętam.
Tak? Ty jesteś cwaniaczek. Dobra.
A.
To co robimy?
No, następnym razem to będzie... Dobra, następnym razem... Dobra, tak to wkładamy.
Dobra, tak wkładamy.
Troszkę będzie tak troszkę inaczej.
Przecież my umiemy ładnie ułożyć puzzle.
Troszkę tam sobie tak zosta... No, dobrze.
O. Hop, hop, hop.
Czekaj, ten puzzle tutaj wystaje. Je, mua, sa, złomo, do domu.
Ciach, ciach!
Juuu! Papa.